Dlatego zaprosiliśmy Państwa do obejrzenia prezentacji ukazującej zdarzenia, które układają się nie tyle w historię o cierpieniu, ale przede wszystkim w historię o chęci niesienia pomocy bliźniemu. Nade wszystko zaś ujawniają pewną prawdę. Człowiekowi wbrew pozorom niewiele potrzeba do szczęścia. Odrobiny empatii, zrozumienia i poczucia, że może liczyć na czułe słowo czy miły gest.
O tym wszystkim traktują teksty laureatów konkursu literackiego ogłoszonego w ubiegłym roku przez nasze hospicjum, a które zostały wydane w postaci książki o wiele mówiącym tytule Człowiek ma dar kochania, ale także dar cierpienia. Zapraszamy Państwa do wysłuchania wybranych fragmentów, które w piękny sposób, a pozbawiony niepotrzebnego patosu, mówią o życiu, śmierci, nadziei i miłości.
Byłam pewna, że umarłam, że tak wygląda koniec. To jednak nie była śmierć. To było życie. Bo kto powiedział, że życie jest spokojne, łatwe i bezbolesne? Życie takie nie jest. Życie jest jak loteria. Nigdy nie wiadomo, co się komu trafi.
Dzisiaj Nowy Rok. Myślę, że to najlepszy dzień, żeby powiedzieć Ci wszystko, czego nie zdążyłam przed Wigilią. Bo widzisz, ja też chciałabym Ci podziękować. Uświadomiłeś mi, że każdy człowiek ma zarówno dar kochania, jak i dar cierpienia. I że jedno z drugim nierozerwalnie się łączy.
Nie jesteś sam. Pomoc bezinteresowna, tak ważna, tak niekosztowna. Nadzieję dawaj, to odzyskasz ją w potrzebie. Człowiek, którego zrozumiesz, spróbuje zrozumieć ciebie. Wdzięczność? Najpiękniejsza zapłata. Spójrz na człowieka nie jak na obcego, lecz jak na brata. Hospicjum daje przekonanie, że ktoś się nami opiekuje. Hospicjum to nie umieranie, to życie w najpiękniejszej postaci. Jest wiele powodów do radości. Tam wszystko istnieje dzięki życzliwości.
To nic, że jesteś chory. Pomyśl, jaki masz barwny życiorys. Wspomnij tę czerwień maków i ten letni cień hamaków. Pamiętasz to doskonale, lecz nie mówisz już o tym wcale. To nic, że nie jesteś już tak silny. Pamiętasz, jaki był z ciebie uczeń pilny? Jak do Zośki latałeś z kwiatami i choć niejedno miałeś za uszami, ona bardzo cię pokochała, za męża sobie wybrała. To nic, że czasem czujesz się słaby. Odnajdź w sobie siłę, bądź twardy, dasz radę, jesteś hardy, wierzę w ciebie. Spójrz, uśmiecha się nawet chmura na niebie, więc i ty się uśmiechaj. Już dłużej z tym nie zwlekaj. To nic, że czasem wątpisz w życie. Każdy to wie, nie zawsze jest się na szczycie. Powspominajmy jeszcze twą młodość. Daje ci to radość? Tak czy nie? Nie czy tak? Uwierz, piękny jest ten świat.
Proszę Państwa, ten wieczór, tak jak powiedziałam, jest wyjątkowy. Myślę, że taki nastrój zadumy jest wśród nas. A teraz jest czas, żeby podziękować wszystkim tym, dzięki którym hospicjum jest. Przede wszystkim dziękuję wszystkim wolontariuszom. Sama jestem wolontariuszką, ale my jesteśmy jak te komórki w całym organizmie. Każdy ma swoje miejsce, swój czas i to jest ważne, że stanowimy tą wspólnotę.